Hej, z tej strony Kolo.
Wioski.
Dzisiaj witam Was w dzisiejszym odcinku z po raz pierwszy na naszym kanale z Lay'sów. Otwieramy Lay'sy. Lay'sy, dobra. E, ja otwieram pierwszą paczkę, Oskar, zaczekaj. Może coś wygramy?
Hmm.
Może coś wygramy. Kupujemy. Mm. Pusto.
Dobra, otwieram drugą.
O, teraz czekajcie, aby tutaj było coś. Nic.
Jest! Jest coś!
Już! Lejsy! Zaraz pójdę wymienić.
Zaraz pójdziemy oby w, we dwójkę, pójdziemy
No!
I Martin we trójkę.
w trójkę i w trójkę.
A teraz ja otwieram.
Wymienimy to. Chodź tutaj.
Gratulacje, wygrałeś małą paczkę Lay's.
Mam, moja mama.
Dowolny zakup w mie- o dowolnym smaku. To możemy teraz inne, ale będzie po odcinku zaraz sobie zjemy.
Nie.
Ocenimy to jeszcze. Od czwartego do trzydziestego jeszcze mamy. Jeszcze tu pięć, cztery miesiące to trwa.
To się coś będzie.
Ja cię jedną zjem.
Ale Oskar, bierz, Oskar, bierz te, co są ten, z, z tym, z lejsami do wygrania. Super.
Czekajcie. Muszę to chyba pokażę z bliska.
A no, Oskar.
Mhm.
Bo my, no dobra, zrobimy jeszcze zaraz jeden unboxing.
Czego?
Lejsu, nie lejsu, Big Milków, mam dwa Big Milki.
Mhm. A ocena jeszcze.
Ale pierwsze musimy zjeść to.
Ocenimy to zaraz, a tutaj nam tylko, że możesz tylko tutaj takie wstawić, że tutaj tak stoi. Będziecie widzieć, to będzie czy stało przy tym. Dobra, ocena smaku. Jaki to smak?
Ten jak.
Cebula coś tam.
Mm. Mm, jabłka.
Zielona cebulka.
Mm.
Zobaczcie, może
A to małe mają być? To, to my wy, ale ten, możemy jeszcze kolejną wygrać, no nie?
obojętne z jakim z wygraniem może być.
Ale to trzeba będzie.
Hmm.
Ile masz oski hajsu w domku?
Zobaczcie. Ja? dziesięć zero.
To weź, to byśmy kupili tak z parę.
Z dwa.
Trzy. By było nam to, to dwa kupili na bok. A więc do
Albo bigmiki. Czekajcie, to są bardzo dobre chipsy.
A więc polecamy. Te chipsy są na szóstkę z plusem. Ale patrzcie, co wygraliśmy. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa.